Witam Was serdecznie. Następny epizod, który chciałem Wam opowiedzieć, to było tak, że koło naszej szkoły numer siedem w Pile kopali rury. Kopali rury z gorącą wodą do nowego osiedla i kopali obok cmentarza. I tak jak był płot od cmentarza, za płotem był cmentarz, a kiedyś, bo ja się później dowiadywałem, że ten cmentarz po prostu był większy, tylko jak budowali drogę, to te dwupasmowy, to po prostu sobie skrócili, skrócili sobie cmentarz, nie? Przesunęli po prostu płot, a to, co było za płotem, już tego nikt nie wykopał. I teraz jak kładli te rury, jak kładli te rury, to natrafiali na trumny. Trumny były z ocynkowanej blachy. Drewniane już były rozsypane. Prawdopodobnie to był stary jakiś niemiecki cmentarz. Jakiś niemiecki cmentarz. Nie, nie jakiś, bo niemiecki cmentarz, bo przecież Piła była niemiecka, tak czy inaczej. W każdym bądź razie mowa o tym, że my jako dzieciaki bawiliśmy się tam po szkole albo na przerwach, biegliśmy na drugą stronę jezdni i tam w tych, w tych dołach wykopanych, w tych do wykopanych dołach, tam ludzie normalnie chodzili i, i szukali złotych zębów, bo tam czaszki były, tam normalnie piszczele leżały, kości, czaszki, kręgosłupy normalne leżały zbezczeszczone pozostałości po ludziach. No, czaszka najdłużej się zawsze utrzymuje zęby, także dużo było zębów ludzkich i tego. No i tak wiecie, przez głupotę, nie? I tak myśmy tam byli, chodziliśmy po tym, no i idą nasze laski z klasy, nie? Idą laski z klasy, no to trzeba zrobić jakiś numer. No i wziąłem taką czaszkę, nie? Patrzcie, patrzcie, nie? I tak miałem czaszkę przed sobą i zrobiłem, i robiłem tak. Laski zobaczyły, o nie, co on robi? Jesteś u pani, jesteś u pani jutro. Machnąłem na to ręką, na drugi dzień przychodzę do szkoły. I tam nasza wychowawczyni, już nie pamiętam kto tam był, pani Grzeszczak chyba, czy, bo ja miałem tych wychowawców dosyć dużo w podstawówce, bo tam były jakieś kombinacje, mniejsza o to. No i wstaje Beatka. Proszę pani, proszę pani, a wczoraj to Licał lizał czaszkę. Facetka tak spojrzała na mnie. Licał, czy to prawda, że lizałeś czaszkę? A ja wszyscy oczywiście w śmiech, nie, bo to była pierwsza kapuś. Mówię, nie lizałem czaszki, tylko mówię, udawałem, że lizałem czaszkę. No, żebyście tam więcej nie łazili się z, czasz- z czaszkami, nie tego. I nie zadawali się z czaszkami. Na te piszczele roz, rozwalone. Nikt się w ogóle nie zainteresował, żeby to, żeby to jako zrobić jakiś pochówek, chociaż grupowy, czy cokolwiek.
Nawet kościół, który nowy się tam budował i widział to wszystko, przecież ci, to wszystko się walało tam po tym osiedlu, te gnaty, to wszystko, nikt nie zareagował. Kompletnie nic. Dobra. No, to było to. Zapraszam Was na następne epizody. Epizody z mojego, mojego życia. Witam Was serdecznie. Kolejny epizod w szkole podstawowej. E, mieliśmy kolorowankę taką. Nie pamiętam klasy. Mieliśmy taką kolorowankę, było pięć, pięć okienek i na, w, tych, w każdym z tych okienka był konik na biegunach taki. Naszym zadaniem, naszym, naszym zadaniem było zrobienie pięć tłów albo teł, jak się robi tło, tak? Mieliśmy zamalować, zrobić tło, pięć różnych e, teł, tłów, tełów. <laughs> No i, te, i tak, no dobra. No i później malować, kolora, pokolorować, zrobić tło i pokolorować te koniki na inną, jakimiś innymi kolorami, tam bla, bla, bla. No wiecie, no takie proste, logicznie, proste i logiczne zabawy dla dzieci umysłowo sfiksowanych. Dodam, że to była normalna szkoła podstawowa. No i teraz ja tam się bawię, jakieś czerwone, zrobiłem zielone, bla, bla, bla i patrzę, obok mnie Mieciu, siedzi Mietek, to taka ofiara klasowa, taki Mietek, miał takie dżinsy, ogrodniczki, w takich dżinsach ogrodniczkach i taki był w dżinsach ogrodniczkach. Jak zawsze, jak pamiętam, ja, bo to wiecie, no podstawówka, no to już ciężko, no ale jeszcze pamiętam tego Mietka w ogrodnikach. Ja tak patrzę na niego, a Mieciu zrobił całe pięć, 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 całe pięć, pięć kwadratów z tymi, z konikami na czarno. Tak wiesz, nie zrobił tła, tylko za, zamalował wszystkie te, te kwadraciki na czarno. No i chodzi pani nasza i sprawdza. Chodzi, o, ulica, o, dobrze, o, ładnie. Mietek, Mietek, a, a gdzie są te koniki? A no są pod spodem. <laughs> Pod spodem są. Zamalował całe, wiecie, nie zrobił tła w koło, tylko zamalował całe te kwadraty. Mietek, gdzie są te, gdzie są te koniki? No, no pod spodem. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam po więcej takich epizodów życiowych. Hej!